Jedzenie na Wielką Wyprawę Maluchów przyjechało aż z Polski. Jak to możliwe? Sprawdźmy. Na całej trasie Wielkiej Wyprawy Maluchów towarzyszy nam chłodnia, mroźnia i kuchnia. Co tam się dzieje i jakim cudem to przyjechało aż z Polski?
Mamy dosyć dużo sprzętu, tak jak powiedziałaś, to jest chłodnia, mroźnia, kuchnia, gotujemy na miejscu. Mamy agregat, jesteśmy w pełni przygotowani i samowystarczalni do tego, żeby wydawać wszędzie jedzenie.
Ile jedzenia przywieźliście z Polski?
To jest 4,5 tysiąca posiłków wydamy, 17 punktów, 5 krajów, 1,5 tony, 600 litrów lemoniady, które poszło do tej pory.
No i jak to technicznie wygląda? My wyjeżdżamy z hotelu, przyjeżdżamy po 4-5 godzinach, a tu czeka na nas nie tylko w pełni rozstawiona stołówka, ale i pyszne jedzenie.
Oni jadą bardziej wieczorami po to, żeby dojechać do hotelu jak najbliżej położonego miejsca wydania. Rano wstają i są bardzo blisko już tego punktu. Trasa wygląda całkiem inaczej i logistyka wygląda całkiem inaczej, żebyśmy się zgrali i mieli tutaj wszystko świeżo.
Pokażesz nam kuchnię?
Tak. <laughs>
Kuba, jak się gotuje dla uczestników Wielkiej Wyprawy Maluchów?
Przyjemnie.
O której wchodzisz do kuchni?
Koło 9, 10.
Ile posiłków dziennie gotujesz?
Do 300.
Jak się gotuje na 16 metrach kwadratowych dla Wielkiej Wyprawy Maluchów?
Rewelacyjnie. Zdarzało mi się gotować na jeszcze mniejszej powierzchni dla większej ilości osób, więc warunki to nie problem.
Cała wyprawa już zjadła. Za nami montaż ławek i całej stołówki. Jedziemy dalej. Wielka wyprawa do hotelu, a oni na miejsce następnego karmienia.